Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na test nowości marki Wibo i Lovely. Mam dosyć sporo nowości, pojawią się również starzy ulubieńcy z tej marki, także jeżeli macie ochotę, macie czas, zapraszam do oglądania. Zaczynamy sobie oczywiście od twarzy, ale przed tym nałożę jeszcze nowy błyszczyk. To jest taki błyszczyk Summer Nude Plumping Lip Gloss. To jest ultra błyszczący błyszczyk do ust, powiększający usta z Lovely. Jest jeszcze nieotwierany, bo ja te kosmetyki niedawno dostałam. Kupiłam, ale paczka przyszła. Ja go mam w odcieniu 3. O, chyba jest dosyć kolorowy. Pachnie owocami. Zrobię tutaj wam swatcha, jak wygląda trójeczka. I od razu nakładam go na usta, bo chcę zobaczyć, czy będzie powiększał. Później sobie go zdejmę, bo mam również pomadkę z Wibo, której chcę użyć. Ten błyszczyk pozostaje naprawdę dosyć sporo koloru, z tego co widzę. Na razie czuję takie uczucie chłodu, no ale zobaczymy. Dobra, przechodzimy dalej do twarzy. Na swojej twarzy mam w tym momencie jedynie moją pielęgnację, to co zawsze używam. Z marki Wibo mam nową bazę pod podkład. Jest to Keep It Perfect. Być może jest to jedyna baza z marki Wibo, jednak nie jestem pewna. Jest to baza pod podkład stworzona z myślą o utrzymaniu świeżości makijażu nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Idealnie minimalizuje widoczność porów, absorbuje sebum i przedłuża trwałość podkładu. I mam również podkład. To jest ten najnowszy podkład z marki Wibo, Forever Better Skin. Jest to długotrwały podkład. Z tego co tutaj czytałam już wcześniej, krycie średnie z możliwością budowania do pełnego. I ma również utrzymywać się długo i być odporny na pot, wilgoć i te takie sprawy. Dobra. Również z Wibo znalazłam taki, znaczy znalazłam, kupiłam oczywiście. Jest to konwerter do podkładu, który on ma tutaj taką pipetkę i on jest zupełnie przezroczysty. I z tego co tutaj wyczytałam z tyłu, po dodaniu kilku kropelek tego produktu do swojego podkładu, ten podkład ma być odporny na warunki atmosferyczne, czyli pod wodę i wysoką temperaturę, czyli ma być super na siłownię lub sprawdzać się w okresie, gdy mamy upalne dni. Zobaczymy. Myślę, że dzisiaj tego nie będę testować, bo dzisiaj nie będę już ćwiczyć i też no nie mamy jeszcze lata, także myślę, że na pewno przetestuję go w innym okresie, jak już będziemy mieli cieplejsze dni. Zaczynam od bazy. Baza ma pompeczkę. Oczywiście jeszcze jej nawet nie używałam. Zobaczymy. Ok, mam. Baza ma taką beżową konsystencję.
Nie powiedziałam, że pachnie. Bo wziąłem sobie jedną pompeczkę i powiem Wam, że najbardziej to mnie interesuje, jeszcze troszkę dołożę, to czy ta baza będzie wygładzała pory, bo to jest zawsze moja taka strefa problematyczna. Ona jest taka, nie daje takiego tępego matu w ogóle. Taka treściwa jest pod palcami, lepi się. Pierwsze wrażenie bardzo przyjemne na twarzy. Podkład ten z Wibo ma w odcieniu 2 Warm Beige. Tak, bo ta jedynka chyba była bardzo jasna i różowa. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Tutaj zrobię Wam swatcha na ręce. Bo ten już akurat go swatchowałam wcześniej, jak tylko przyszedł. On jest taki, to jest dwójeczka Warm Beige. Ten odcień. No nie jest może jakiś mega jasny, ale wpada w ładne żółte, oliwkowe tony. Konsystencja jest taka, no dosyć rzadka. Dołożę jeszcze troszkę tego produktu, bo jednak było za mało. Tak półtorej pompeczki. I go sobie tu rozłożę. Jestem ciekawa właśnie, jak on będzie wyglądał na twarzy, bo myślę, że z kolorem to trafiłam. Podkład będę nakładała gąbeczką. Jest to moja gąbeczka z Hulu. Powiem wam, niezłe krycie ma. Już na pierwszy rzut oka widać, że to krycie jest naprawdę super. Nie spodziewałabym się takiego krycia od podkładu z Wibo. Wygląda to naprawdę fajnie. Trochę go przeciągam na szyję oczywiście. Opowiem wam, jak ja lubię mocne krycie, to tutaj nie wiem, czy bym dokładała drugą warstwę, bo to naprawdę super wygląda. Podkład, z tego co widzę, on robi się trochę matowy już. Nie, nie będę nakładać drugiej warstwy. Cera wygląda naprawdę naturalnie. Tylko troszeczkę tutaj doklepię. Z odcieniem strzeliłam w dziesiątkę, naprawdę idealny dla mojej karnacji. A ja nie jestem jakaś bardzo opalona, w sumie jeszcze w ogóle nie jestem opalona. Mam może resztkę samoopalacza tutaj na swoich ramionach, ale to jest tylko troszeczkę. Wezmę teraz lusterko i zobaczę, jak on wygląda z bliska. No powiem wam, że ładnie wygląda, naprawdę. I pory! Pory są naprawdę zminimalizowane, wow! To pewnie ta baza. A tak wam powiem przy okazji, że nie czuję jakiegoś mrowienia w ustach tego błyszczyku. Wow, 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 wow. Nie mam nowego korektora z Wibo albo z Lovely, nie wiem. Z tego co widziałam, nic nowego nie wyszło, więc użyję po prostu korektora z Lovely, który mam. Jest to No More Dark Circles. To jest Mocno kryjący korektor. I go nałożę tutaj. Ale za to mam nowy puder pod oczy z Wibo i puder do twarzy. Klepię sobie ten korektor jeszcze. Ten korektor jest całkiem spoko. Lubię go, fajnie kryje. Ale przechodzimy teraz już do naszej perełki, czyli pudru z Wibo pod oczy. Under Eye Hydrating Setting Powder. Lekki puder pod oczy z kolagenem. I ile mamy go tutaj? 5,5 grama. Ok. Pudełeczko otwiera się tak, jest to takie przekręcane. W środku mamy takie coś, co się przekręca. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Wysypię go sobie tutaj. Tak, no myślę, że spoko. On jest biały, całkiem biały. Mam nadzieję, że transparentny. Użyję pędzelka mojego ulubionego pod oczy J790 z Hakuro. Biorę go tak. Jest bardzo drobno zmielony. Może zobaczę, jak on w ogóle pod palcami. Jest taki... Jest śliski, ale nie bardzo. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie robił flashbacka. Ale ładnie wygładza. Już widzę w lusterku. Okej. Z bliska zobaczymy. Ten puder odbija światło. I wygląda naturalnie. Na razie nie wszedł mi w żadne zmarszczki pod oczami. Także zobaczymy, jak będzie wyglądał dalej. Jeżeli chodzi o puder, to mam nowy puder z tej serii hashtag wibofitfreak. Jest to puder, z tego co wiem, transparentny, utrwalający puder do twarzy oraz chusteczki zbierające nadmiar semu. Tak, tutaj to jest dwa w jednym. To pudełko się tak otwiera. I tutaj mamy taki puszek po prostu do przypudrowania. I tak, tu jak otworzymy, to mamy bibułki, a tutaj jest puder. I tutaj mamy taką plastikową, nie wiem, tak jakby osłonkę, żeby to się nie niszczyło, więc bardzo fajny pomysł. Ok, użyjemy tego pudru teraz na całą twarz. Użyję również tego lusterka. Tak, ładnie mi zmatowił tą skórę. Super, jestem zadowolona. Ok, teraz przechodzimy do brwi. Brwi wykonam poza kamerą, ponieważ ja może nie jestem jakimś ekspertem w brwiach. Użyję tej kredki z Lovely do wykonania brwi. Jest to Brow Creator Pencil w odcieniu numer 2. A jako żel użyję po prostu mojego żelu z Benefitu, ponieważ żadnego z Lovely nie mam.
I za chwilkę do Was wracam i przechodzimy do oczu, a tam będzie się działo. Hej kochani, brwi już mam zrobione. Przechodzimy teraz do malowania oczu i do malowania oczu mam dwie takie paletki z Lovely, Miss Juicy i Call Me Crazy. I każda z tych palet według opisu zawiera metalowe, nie metalowe, tylko foliowe cienie. A w tym momencie pokażę Wam się swatche na sucho na ręku. A powiem Wam, no takie foliowe to one za bardzo nie są, no ale spoko. Przechodzimy do działania. Żadna z tych paletek nie zawiera beżowego cienia, więc użyję swojego cienia po prostu, który mam tutaj oddzielnie i nałożę go sobie na łuk brwiowy tutaj. No te paletki, jak już widzicie, to nie są do końca moje kolory, no ale mam je, to je użyję i spróbuję wykrzesać jakiś makijaż. Jeżeli chodzi o te kolory, to nie wiem. A podczas swatchowania zauważyłam, że te maty są dosyć twarde, takie suche, ciężkie do swatchowania, więc no boję się, jak będą wyglądały na oku, no ale zobaczymy. Więc tak, myślę, że do załamania powieki użyję sobie tego cienia z palety Miss Juicy, bo to jest taki chyba najbardziej przejściowy cień z tych wszystkich, które tutaj są. I będę sobie go nakładała tutaj w załamanie powieki pędzelkiem, takim puchatym, niewielkim. Może Was troszeczkę zbliżę? Będzie lepiej widać. No, ten cień nakłada się bardzo fajnie. Żeby pogłębić załamanie, użyję tego ciemniejszego cienia, który jest obok niego, albo raczej pod nim. Używam tego samego pędzelka. Te cienie się naprawdę pylą, widzę teraz. Ale łączą się dosyć fajnie. Nie widzę, żeby tutaj te cienie jakoś robiły plamy. Ok, teraz mniejszym pędzelkiem będę przyciemniać załamanie i myślę, że do przyciemnienia załamania użyję tutaj takiego ciemnego czerwono-brązu. Ten akurat tutaj. Dobrze, teraz pokazuję. To jest taki fajny, czerwony, ciemny brąz.
Fajnie przyciemnia ten kącik, ale cienie pod pędzelkiem też czuć, że są dosyć takie suche. Ok, jako cienia na całą powiekę użyję cienia, który jest najbardziej foliowy z tych wszystkich, czyli ten cień tutaj. Cień będę nakładała pędzelkiem takim splaszczonym. On ma taką naprawdę delikatną konsystencję. Więc zobaczymy, jak będzie wyglądał. O, sypie się. Już widzę, że się sypie naprawdę. Więc jeżeli chcecie kupić tą paletkę i wykonywać makijaż tą paletą, to róbcie najpierw oczy, a później makijaż twarzy. Ale cień ładnie się łyszczy. I też fajnie się nakłada. No, mi się podoba. Naprawdę spoko. Teraz przechodzę do dolnej powieki i będę używała cienia tego najciemniejszego, tego czerwono-brązowego. Malutkim pędzelkiem sobie będę go tutaj nanosić. I łączę go tutaj z górą. Wewnętrzną część dolnej powieki będę nakładała ten taki złoty tutaj cień z tej palety Call Me Crazy. Myślę, że on będzie fajnie pasował. On jest też troszeczkę miększy od reszty. Przeciągam go tutaj troszeczkę wzdłuż dolnej powieki. Wewnętrzny kącik będę nakładała najjaśniejszy cień. I to jest taki duochrom, o ten. On jest taki biały, połyskujący na taki fiolet, róż. No dosyć taki ładny kolor. Myślę, że będzie tutaj w kąciku najlepiej wyglądał. No i mam dosyć spory osyp na twarzy, widzę już właśnie. Podkład, <laughs> już teraz jeszcze wrócę chwilę do podkładu. Widzicie, on już teraz się świeci, nie? A nie minęło wiele czasu, ale już tak wygląda jak skóra i no daje efekt świetlisty teraz, w tym momencie. Ok, wracamy do oczu. Narysuję sobie teraz kreskę na górnej linii rzęs. Użyję tego najciemniejszego, takiego purpurowego fioletu. Zobaczymy, czy mogę przyciemnić linię rzęs nim.
A nie, nie bardzo. No nic. Nie, okej, dobra. To wiecie, co zrobię? Mam jeszcze tutaj nowy eyeliner z Lovely. To jest taki eyeliner w pędzelku Push Up. I ja po prostu zrobię sobie nim kreskę. Tutaj taką nie będę wyciągać, tylko po prostu przy linii rzęs przyciemnię. Wam też nigdy nie wychodzą dwie takie same kreski? Kreski mam już zrobione, nic więcej od nich nie chcę. Na linię wodną użyję swojej kredki z Essence, ponieważ nie mam kredki z Lovely, w tym ani z Wibo, w takim odcieniu. I mam nowy tusz z Lovely. Jest to Bye Bye Short Lashes Volume and Length Mascara, czyli maskara wydłużająca i pogrubiająca rzęsy. Ona ma taką spiralną szczoteczkę z włosia. Ja za takimi szczoteczkami w tuszach nie przepadam. Wolę silikonowe, ale zobaczymy, jak ta się sprawdzi. Ładnie rozdziela rzęsy, już widzę. I ten tusz ma taką konsystencję już troszeczkę jakby podschniętego, wyschniętego tuszu. W sumie to dobrze, bo przeważnie tusze są bardzo rzadkie i nie dają na początku użytkowania fajnych efektów, a później zmieniają się w rewelacyjne maskary. Rzęsy mam już wytuszowane. I właśnie przed chwilą zobaczyłam, że mam jeszcze dwa takie brokatowe eyelinery z Lovely, no ale dzisiaj już nie mam za bardzo ich gdzie użyć, a tak z początku myślałam może na tą moją kreskę, ale to chyba jednak za bardzo by się gryzło. Jednak pokażę Wam, jakie kolory mam tutaj. Jeden jest taki różowy, różowo-złoty, taki trochę rose gold, a drugi jest biały z różnokolorowymi drobinkami. Możecie zobaczyć tutaj. Co dziwne jest, że one obydwa nazywają się Gold. I tutaj nigdzie nie zauważyłam, żeby się jeszcze jakoś inaczej nazywały, albo jakiś numerek miały. To nie, po prostu, no tak jest. No mam nadzieję, że mi to wybaczycie i użyjemy po prostu w jakimś innym filmie. Przechodzimy teraz do makijażu twarzy, bo tutaj mam kilka fajnych nowych produktów i mam nadzieję, że Wam się również spodobają. Oddaliłam Was, usunę sobie teraz osyp.
który mam tutaj na twarzy po tych cieniach. Na szczęście udało się to usunąć bez problemu, więc przechodzimy teraz do makijażu twarzy. Jako bronzera użyję mojego ulubionego bronzera Beach Cruiser w odcieniu 2 i będę sobie ocieplać twarz. Dzisiaj muszę sobie dosyć bardzo ocieplić twarz, bo nie wszystkie rozświetlacze, jakie mam dla Was do pokazania, są w moim odcieniu. No widzę właśnie, jak w kamerze się ten podkład świeci, ale nie wygląda źle, wygląda dobrze. Okay. Jako różu użyję dzisiaj różu z Lovely Natural Beauty Blusher, ja mam odcień 02. To jest taki no, brzoskwinkowy, zgaszony odcień. Tym samym pędzelkiem. Jest to matowy odcień różu, więc nie doda nam tutaj za dużo blasku, na całe szczęście w tym momencie. Czyli tak, przechodzimy teraz do rozświetlaczy. A tutaj mam dwie, w sumie trzy takie nowe perełki i jeden rozświetlacz do ciała. Chyba jest to pierwszy rozświetlacz z Lovely do ciała, bo wcześniej nie spotkałam się z takim produktem w ich szafie. Gold Body Shimmer. Jest to olejek, odżywczy olejek do ciała ze złotymi drobinkami. I z tego, co tutaj może zobaczycie, to on zawiera drobinki. Dlatego też dzisiaj mam taką koszulkę na ramionczkach, żeby zobaczyć po prostu, jak on będzie wyglądał na ciele. No ale do twarzy też mam coś. Jest to taki rozświetlacz Flawless Goddess Baked Shimmer i on wygląda tak. Tutaj w opakowaniu wygląda dosyć ciemno, jednak jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał na twarzy. Mam nadzieję, że fajnie, modlę się o to naprawdę. I pokażę Wam teraz go na swatchu. No widać, że on jest dosyć, no nie jest ciemny. No ale zobaczymy. Bardzo ładne opakowanie, naprawdę Wibo. Spoko. I rozświetlacz nowy z Lovely. Jest to Gold Goddess Highlighter. On jest chyba tylko w jednym odcieniu. I wygląda tak. On już jest taki bardziej chłodniejszy i dużo jaśniejszy, więc myślę, że ten będzie naprawdę spoko. I jeszcze Lovely wypuściło Bake Bronzer Face and Body Bronzer. Słuchajcie, to jest bronzer, z tym, że on wygląda jak rozświetlacz. Zrobię Wam jego swatcha. Tutaj obok tego rozświetlacza z Wibo. No, to jest ten drugi. No, błyszczy się niesamowicie. Ja jeszcze Wam zrobię w takim razie swatcha dla porównania tego rozświetlacza właśnie z Lovely. I on jest tutaj obok.
No też nie wygląda zbyt jasno, no ale zobaczymy. Dobra. Podejmuję to wyzwanie i działamy. Myślę, że na jedną stronę twarzy nałożę ten rozświetlacz, na drugą stronę nałożę ten rozświetlacz. A ten może troszkę na boki twarzy, zobaczymy, jak bardzo się błyszczy, żeby no nie przesadzić z tym. Do każdego rozświetlacza użyję innego pędzelka. No i jedziemy. Rozświetlacz Lovely Gold Goddess z tej strony będzie. Czyli to jest moja... <gasps> Wow! Prawa strona. Ale się błyszczy. To jest tafla. No widać mnie chyba z Marsa teraz. Niesamowite. Teraz nakładam ten rozświetlacz z Wibo. Flawless Goddess. No i zobaczymy. Też ładnie się błyszczy. Wow! Ale błysk. Niesamowite. No nie wiem teraz, który mi się bardziej podoba. A chyba bym się skłaniała jednak do tego Wibo. Bo ten mi się wydaje, może jest trochę za jasny nawet. Ale obydwa się błyszczą przepięknie. Okej, używam teraz tego bronzero rozświetlacza z Lovely. No i to będzie ciekawe zdarzenie, tak? Ciekawe. Boję się go naprawdę. Używam pędzelka takiego jajeczka. Leciutko. O, no. To jest fail. <laughs> Jezu. Teraz wezmę sobie jeszcze ten pędzel od bronzera. <laughs> Spróbuję to trochę rozpracować. No on się błyszczy niesamowicie. On na ciało będzie przepiękny, ale nie na twarz. Lovely, nie, nie, nie. O matko, ależ się błyszczę, chyba wszędzie. Nie no, piękne błyski, ale ja nie jestem aż tak przyzwyczajona. Nałożę jeszcze ten rozświetlacz z Wibo tutaj na nos i na łuk Kupidyna i zobaczę, czy on mi tutaj nic nie przyciemnia. Nie, on jest naprawdę piękny. No to przechodzimy teraz do ciała i będziemy nakładać ten rozświetlacz z Lovely. Robię swatcha. Wow, widać, że się będzie błyszczał, ale pokażę Wam, ile tu jest drobinek. Zobaczcie. W opakowaniu wydaje się dosyć ciemny, ale chyba na skórze nie będzie taki ciemny. Dobra, będę go przenosić stąd na ciało, takim pędzelkiem kabuki. No i zobaczymy. Może Was troszeczkę obniżę. Tak, żebyście zobaczyli.
No wiecie co? Z tego co widzę, to tu może spróbuję nałożyć go po prostu tutaj i na miejscu go tak... Wow! No błyszczy się pięknie, a wiecie, że on na ciele to w sumie zostawia tylko i wyłącznie brokat? Bo ten olejek ma taką cieniutką konsystencję, że on się pewnie wchłonie. Pachnie słodko, przyjemnie. No pięknie wygląda, no skóra się świeci, więc naprawdę spoko. Ale jeszcze dołożymy sobie tego, no bo jak się świecić, to już na maksa, prawda? Spoko, bierzemy teraz, biorę teraz duży pędzel, taki do pudru. Nakładam go tutaj i patrzcie, czy coś będzie widać? Nie no, widać chyba, prawda? Chyba troszkę się bardziej zabrązowiła skóra. Teraz tutaj. No, jestem dzisiaj chyba choinką. Nie no, powiem wam, że jak na ciało, to ten rozświetlacz świetnie się sprawdza. I przechodzimy sobie teraz już do ust. Mam pomadkę z wibofitfreak. Tak, to jest hashtag wibofitfreak. Jest to pomadka bardzo długotrwała i odporna na wodę i pot. I ona tutaj ma konturówkę wykręcaną i pomadkę tutaj taką, no po prostu wykręcaną. Zetrę sobie jeszcze ten błyszczyk. Powiem wam, ten błyszczyk ładnie wygląda, ale nie powiększa ust. Przynajmniej moich nie. Zaczynam sobie od obrysowania ust. Ładny odcień. Ja mam dwójeczkę, o ile jeszcze nie powiedziałam. I teraz sobie wypełnię usta.
Powiem Wam, że to jest fajny patent, tak konturówka z pomadką w jednym, bo można sobie to przekręcać, dorysować. Odcień piękny, trochę mi średnio pasuje do dzisiejszego makijażu, no ale trudno i tak zaraz będę zmywać wszystko. Tak to się dzisiaj prezentuje. Podsumujmy sobie dzisiejszy test nowości. Podkład do tej pory wygląda naprawdę super, także myślę, że tego kombo będę używać na pewno. Jeśli chodzi o te paletki, to nie wiem, mam lepsze palety, jednak, no kurczę, one nie są złe, naprawdę nie są złe, także nie mówię, że nie, a może czasami będę sięgać po nie. Jeżeli chodzi o te rozświetlacze, to super, naprawdę, bałam się tego z Wibo, ale mega. Rozświetlacze do ciała super, ten jest dedykowany do twarzy i ciała, nie używałabym go tak, naprawdę nie. Jeśli chodzi o tusz i eyeliner, super, naprawdę, ten eyeliner ma pędzelek, także i on jest do tej pory matowy, także mam nadzieję, że nie będzie się błyszczał. Tusz mnie zaskoczył, bo ja gdy zobaczyłam od razu szczoteczkę, mówię nie, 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 to nie jest na pewno nic dla mnie. Pomadka jest matowa, fajnie się ją nakładało, ona jest troszkę ciężko sunie po ustach, no ale to jest matowa pomadka i ona ma bardzo długo wytrzymać i przetrzymać i w ogóle. Puder pod oczy z Wibo, spoko, nie zebrał się do tej pory w żadnych zmarszczkach, także będę go na pewno używać. Jeśli chodzi o ten puder, mi się wydaje, że to jest po prostu zwykły, transparentny puder, który będzie długo matowił. I to już wszystko, moi kochani. Jeśli podoba Wam się ten makijaż i w ogóle ten test nowości, dajcie kciuka albo dajcie suba, tak wspomożecie mnie w ogóle w działaniu. I mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Trzymajcie się serdecznie. Pa!